Dzisiaj chciałem zaprezentować zegarek firmy Stowa. Jest to zegarek Stowa Flieger Classic 40. Klasyczny zegarek dla pilotów z czarną tarczą, bez daty. Koperta o wielkości 40 mm. Grubość koperty to troszkę ponad 10 mm. Lug to lug 48, prawie 49. Mimo że to jest zegarek 40 mm, nosi się go jako, powiedziałbym, zegarek 42 mm ze względu na wielkość tarczy. Tarcza tutaj jest bardzo duża, minimalny bezel. Bardzo ładnie się ten zegarek prezentuje. Bardzo ładną koronkę ma. Koronka jest nieprzykręcana. Stąd też wodoszczelność tego zegarka to tylko 50 metrów, no ale jest to przecież pilot, a nie zegarek typu diver dla nurków. Zegarek posiada szafirowe szkiełko, otwarty dekiel, przez który możemy oglądać ładnie wykończony mechanizm. W tym wypadku jest to ETA 2842. Bardzo ładny zegarek, prosty. Bardzo fajnie się prezentuje. Mój nadgarstek to jest 19,5 cm. Więc mimo że to jest zegarek o wielkości koperty 40 mm, prezentuje on się bardzo fajnie. Bardzo polecam te zegarki. Przyznam się, że mam ich dwa, ponieważ mam również wersję z białą tarczą i z manualnym naciągiem.